Maszynista kierujący kilkusettonowym pociągiem nie ma absolutnie żadnych szans natychmiastowego zatrzymania się w przypadku wtargnięcia pojazdu na przejazd kolejowy. Droga hamowania pociągu przy prędkości 100 km na godzinę sięga nawet 700 metrów.
Kiedy widzę samochód, który wtargnął na przejazd, mogę tylko włączyć hamulec i patrzeć, jak ginie człowiek.
Lekkomyślność, brawura i niestosowanie się do przepisów drogowych to najczęstsze przyczyny popełniania wykroczeń na przejazdach kolejowych przez kierowców. Brak respektowania znaku stop, omijanie rogatek oraz wjazd na przejazd mimo wskazania sygnalizatora, że zbliża się pociąg, to tylko niektóre przyczyny wielu tragedii. W latach 2001-2004 na sieci kolejowej doszło do 1165 przypadków najechania przez samochody na rogatki. Tylko w ciągu 5 miesięcy 2005 roku kierowcy uszkodzili rogatki aż 109 razy. Mimo nieznacznego spadku liczby zabitych i rannych na przejazdach kolejowych, statystyki w dalszym ciągu są szokujące. 97% wypadków na przejazdach kolejowych powodują nieostrożni kierowcy, nie przestrzegający postanowień prawa o ruchu drogowym. Badania wykazują, że wielu kierowców nie zwraca uwagi na oznakowanie przed przejazdami kolejowymi. W konsekwencji docierają do przejazdu bez dostosowania prędkości i zachowania wymaganej ostrożności. Brak czasu i ciągły pośpiech w codziennym życiu powoduje, iż człowiek zatraca poczucie otaczającego go niebezpieczeństwa. Pozornie proste i rutynowe czynności w połączeniu z bezmyślnością mogą skończyć się tragicznie.
Zatrzymaj się przed każdym przejazdem. Pamiętaj, bezpieczny przejazd zależy także od Ciebie.